Witam was bardzo serdecznie z tej strony yy, Królowa Iza. <laughs> Zapomniałam swojej nazwy. Yy, I tak w ogóle to dzisiaj jest taki jakby V I P-owy odcinek, jeśli mogę to tak nazwać. I jest ze mną mój kolega.
Elo, elo, siemanko.
Jak się nazywasz?
Tomasz.
Ale głośniej powiedz.
Tomasz.
Dobra. I jeszcze jest ze mną kogoś, kto praktycznie na każdym odcinku pozdrawiam, ale nie wiem, czy on, czy ona mnie pozdrawia. Znaczy yy, i poleca. Dobra, czyli, a, a dokładniej chodzi o...
Anielski diabełek.
Wi- przywitaj się swoim powiedzeniem.
Siemaneczko, moje kochane mordeczki.
Nie, oj, nie takie masz powiedzenie, ale spoko. Teraz robimy szybkie cięcie, bo teraz chcę wam pokazać takie mm, jakby kawałek nowej serii, która będzie miała tytuł Uciekinierka. Dobra, więc robimy cięcie.
Zdjęcie. Włączył, nagrywało.